Moi rodzice kazali mi opuścić dom, aby moja siostra i jej mąż mogli się wprowadzić. Jest mężatką i teraz potrzebuje miejsca do życia, powiedziała moja matka. Więc wróciłam z dokumentami, żądając opłaty za wynajem, a oni wpadli w furię. Witam wszystkich, nazywam się Amalia, mam dwadzieścia siedem lat i od zawsze wiedziałam, że moja starsza siostra była tą ulubioną. Od dziecka dostawała wszystko, czego tylko zapragnęła, bez żadnych pytań. Ja natomiast musiałam zadowalać się resztkami. Używane ubrania, stare zabawki i przede wszystkim okruchy uwagi. Ale nigdy nie przypuszczałam, że pewnego dnia moja własna rodzina wyrzuci mnie z domu, jakbym była zbędnym ciężarem. Dom, w którym mieszkaliśmy, zawsze był mały, ale był jedynym miejscem, które znałam. Mój ojciec, cichy człowiek, zawsze uległy wobec mojej matki, nigdy nie angażował się w podejmowanie domowych decyzji. Moja matka natomiast od zawsze dawała mi do zrozumienia, że to moja siostra jest skarbem rodziny. A ja? Ja byłam tylko tą drugą córką. Tą, która miała radzić sobie sama. Tego dnia wróciłam zmęczona z pracy. Odkąd skończyłam naukę, odkładałam pieniądze, by w przyszłości stać się niezależną, ale na razie nie miałam wyboru, musiałam mieszkać w tym domu. Weszłam do środka i zobaczyłam moją matkę siedzącą na kanapie, z założonymi rękami i tym chłodnym spojrzeniem, które znałam aż za dobrze. Musimy porozmawiać, powiedziała bez ogródek. Serce zaczęło mi szybciej bić. Po tonie jej głosu czułam, że to nie będzie nic dobrego. Co się stało? Zapytałam niepewnie. Twoja siostra wyszła za mąż. Potrzebuje teraz miejsca do życia z mężem. Zamilkłam, czekając na dalszy ciąg. Ale gdzieś w głębi serca już wiedziałam, do czego ta rozmowa zmierza. I co to ma wspólnego ze mną? Mój głos zabrzmiał bardziej drżąco, niż bym chciała. Musisz się wyprowadzić, powiedziała, jakby informowała mnie o tym, że kolacja się spóźni. Chłodno. Prosto. Bez cienia wyrzutów sumienia. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Co? W końcu wyrwało mi się z ust z całą furią, którą czułam. Jesteś już dorosła. Masz pracę. Nadszedł czas, byś zaczęła radzić sobie sama. Twoja siostra ma męża, potrzebuje domu. A ty, ty równie dobrze możesz znaleźć swoją własną drogę. Spojrzałam na ojca, mając nadzieję, że jakoś zareaguje, że zaprotestuje. Ale on tylko spuścił głowę, unikając mojego spojrzenia. Nie zamierzał mnie bronić. Nigdy tego nie robił. Moja siostra stała przy ścianie, nie mówiąc ani słowa. Ale uśmieszek satysfakcji na jej ustach mówił mi wszystko, co musiałam wiedzieć. Wiedziała. Zgadzała się. Chciała tego. Chciała domu dla siebie.
Wyrzucacie mnie? Zapytałam, czując, jak złość i rozpacz narastają we mnie jednocześnie. Moja matka westchnęła z irytacją. Nie dramatyzuj. Już dawno powinnaś się wyprowadzić. Dramatyzować. Tak nazwała mój ból. Moje rozpacz. Moje oburzenie. Nie wiedziałam, co zrobić. Nie miałam gdzie się podziać. Nie miałam wystarczająco dużo pieniędzy, by wynająć mieszkanie. Ale jedno wiedziałam na pewno, to było niesprawiedliwe. I nie zamierzałam o tym zapomnieć. Wrócę. I kiedy wrócę, nikt nie będzie w stanie mnie zignorować. Co robić, gdy jedyne osoby, które powinny cię kochać, wyrzucają cię jak niepotrzebny śmieć? Nie miałam odpowiedzi na to pytanie. Tamtej nocy siedziałam w swoim pokoju, wpatrując się w ściany, które widziały, jak dorastam. Wszystko tutaj miało cząstkę mnie. Łóżko, na którym tyle razy płakałam, szafa, w której ukrywałam swoje sekrety, stos książek w kącie, które były moją ucieczką, gdy świat wydawał się zbyt okrutny. Teraz musiałam to wszystko zostawić. Moi rodzice nie dali mi wyboru. Decyzja już zapadła, a ja wiedziałam, że im dłużej będę zwlekać, tym więcej upokorzeń będę musiała znosić. Musisz zrozumieć, że to jedyne słuszne rozwiązanie, powiedziała moja matka rano, jakby udzielała mi wielkiej lekcji życia. Twoja siostra jest mężatką. Ty nie. Ona ma pierwszeństwo. Pierwszeństwo. To słowo dźwięczało mi w głowie. Byłam córką, tak samo jak ona, ale nigdy nie miałam pierwszeństwa w niczym. Spakowałam się, nie patrząc na nikogo. Moja siostra i jej mąż już zaczęli wnosić pudła do domu, jakby przejmowali coś, co w głębi duszy należało również do mnie. Ale kogo to obchodziło? Z pewnością nie moją matkę, która teraz uśmiechała się do zięcia, jakby był synem, którego zawsze chciała mieć. Przy drzwiach, tuż przed wyjściem, spojrzałam po raz ostatni na ojca. Wciąż milczał, siedział przy stole z gazetą w dłoniach, udając, że nie zauważa, co się dzieje. Naprawdę nic nie powiesz? Mój głos był cichy, prawie szeptem. Wziął głęboki oddech i pokręcił głową. Twoja matka wie, co robi. Te słowa zabolały bardziej niż cokolwiek innego. Zarzuciłam plecak na ramiona i wyszłam. Bez pożegnania. Bez uścisku. Bez najmniejszego dowodu, że ktokolwiek się przejmował. Pierwsze dni spędziłam u koleżanki z pracy, która zlitowała się nad moją sytuacją. Ale nie mogłam tam zostać na zawsze. Czynsz był drogi, a ja wiedziałam, że prędzej czy później będę musiała znaleźć jakieś rozwiązanie. Szukałam małych pokoi do wynajęcia, ale ceny były za wysokie jak na moje zarobki. Pieniądze, które udało mi się odłożyć, znikały każdego dnia na podstawowe wydatki. A każdej nocy, gdy kładłam się na pożyczonym materaku w kącie ciasnego pokoju, jedna myśl nie dawała mi spokoju.
Jak mogli mi to zrobić? Ból odrzucenia był przytłaczający. Ale wraz z nim rosło we mnie coś nowego. Coś, czego nigdy wcześniej nie czułam tak mocno. Złość. Nie ślepa i impulsywna. Ale zimna złość, która pozwalała mi dostrzec prawdę, jaką ignorowałam przez całe lata, nigdy nie byłam dla nich ważna. A skoro nigdy nie byłam ważna, to dlaczego miałabym nadal przestrzegać ich zasad? Wtedy coś we mnie się obudziło. Nie mogłam po prostu tego zaakceptować. Nie mogłam odejść i udawać, że nic się nie stało. Jeśli moja matka myślała, że tak łatwo się mnie pozbędzie, była w ogromnym błędzie. I to właśnie wtedy odkryłam prawdę, która zmieniła wszystko. W kolejnych dniach mój ból zaczął ustępować miejsca nieugaszonemu pragnieniu sprawiedliwości. Nie chciałam zemsty. Nie chciałam się kłócić. Ale też nie zamierzałam zaakceptować bycia traktowaną jak obca osoba we własnej rodzinie. Zaczęłam szukać stałego miejsca do życia. Mimo niskich zarobków udało mi się znaleźć maleńki pokoik na tyłach domu starszej kobiety, która wynajmowała przestrzeń młodym pracownikom. Czynsz pochłaniał prawie połowę mojej pensji i wiedziałam, że moje oszczędności szybko się skończą. Ale przynajmniej miałam dach nad głową. To wtedy, pewnego sobotniego popołudnia, siedząc na cienkim materaku w swoim nowym domu, dostałam wiadomość od dalekiego kuzyna, Marka. Był jednym z nielicznych krewnych, którzy naprawdę się o mnie troszczyli. Słyszałem, co się stało. Jak się trzymasz? Napisał. Pomyślałam, żeby odpisać, że wszystko w porządku, ale prawda była inna. Jakoś sobie radzę, odpisałam. Zaprosił mnie następnego dnia na kawę, a kiedy się spotkaliśmy, przeszedł od razu do sedna. Wiesz, że ten dom nadal należy także do ciebie, prawda? Moje serce zabiło mocniej. Jak to? Marek zmarszczył brwi. Nie wiedziałaś? Twoi rodzice nigdy ci o tym nie powiedzieli? Pokręciłam głową. Nigdy nawet nie przyszło mi to do głowy. Wziął głęboki oddech i kontynuował. Ten dom nie należy wyłącznie do nich. Kiedy twoi dziadkowie zmarli, został przepisany na twoich rodziców, ale pod warunkiem, że będzie podzielony równo między dzieci. Jesteś jedną ze spadkobierczyń. Nie mogą cię po prostu wyrzucić i udawać, że to mieszkanie należy tylko do twojej siostry. Całe moje ciało się napięło. Jesteś tego pewien? Absolutnie. Jeśli chcesz, mogę pomóc ci zdobyć dokumenty, które to potwierdzą. Ledwo mogłam oddychać. Przez całe lata mieszkałam w tym domu, myśląc, że jestem jedynie niechcianym gościem, którego można się pozbyć w każdej chwili. Ale teraz, teraz znałam prawdę. Ten dom należał do mnie tak samo, jak do mojej siostry. A skoro tam mieszkali, to powinni mi za to zapłacić. To była kwestia sprawiedliwości. I zamierzałam walczyć o to, co mi się należało.
Wróciłam do domu tamtej nocy z ciężarem na sercu, ale tym razem nie była to rozpacz. To była determinacja. Przez całe życie godziłam się na to, by być odsuwaną na bok. Akceptowałam fakt, że traktowano mnie jak intruza we własnej rodzinie. Ale teraz, wiedząc, że ten dom należał do mnie tak samo jak do mojej siostry, coś we mnie się zmieniło. Z pomocą Marka zdobyłam dokumenty potwierdzające mój udział w spadku. Zabrał mnie do prawnika, który przeanalizował papiery i potwierdził, moi rodzice nie mieli prawa mnie wyrzucić, ponieważ dom należał do wszystkich dzieci, a nie tylko do mojej starszej siostry. Możesz zażądać tego, co ci się należy, powiedział prawnik neutralnym tonem, jakby to była jedynie formalność. Ale dla mnie to było o wiele więcej niż zwykła sprawa urzędowa. Wzięłam głęboki oddech i podjęłam decyzję. Nie chciałam kłótni. Nie chciałam upokorzeń. Chciałam tylko sprawiedliwości. Dlatego pod koniec tygodnia zapukałam do drzwi domu, w którym dorastałam. Moja matka otworzyła drzwi, a jej twarz natychmiast wykrzywił grymas niezadowolenia. Co ty tu robisz? Zapytała, krzyżując ramiona. Zachowałam spokój. Chcę porozmawiać. Wszyscy razem. Przewróciła oczami, ale zawołała mojego ojca i siostrę, którzy pojawili się w salonie kilka minut później. Jej mąż nawet nie pofatygował się, by wyjść z pokoju. Mów szybko, rzuciła moja matka. Wzięłam głęboki oddech i wyciągnęłam dokumenty z torby, kładąc je na stole. Ten dom należy do mnie tak samo, jak do mojej siostry. Jestem spadkobierczynią, tak samo jak ona. Wyrzuciliście mnie stąd, jakbym nie miała do niczego prawa, ale prawda jest taka, że jestem współwłaścicielką tego miejsca. W pokoju zapadła ciężka cisza. Mój ojciec, jak zwykle, spuścił głowę, unikając konfrontacji. Moja siostra patrzyła na mnie bez wyrazu, ale moja matka. Och, ona aż poczerwieniała ze złości. Co to za bzdury? Wybuchnęła, chwytając dokumenty, jakby mogła je spalić samym spojrzeniem. To jakieś twoje wymysły. To nie są wymysły. To oficjalne dokumenty, powiedziałam spokojnie. Mogłabym zażądać mojego prawa do ponownego zamieszkania tutaj, ale nie chcę tego. W zamian oczekuję sprawiedliwej rekompensaty. Moja siostra prychnęła. I co według ciebie miałoby być tą rekompensatą? Spojrzałam jej prosto w oczy i odpowiedziałam. Czynsz. Twarz mojej matki zrobiła się jeszcze bardziej czerwona. Oszalałaś? Nie.
Po prostu żądam tego, co mi się należy. Mieszkacie w nieruchomości, której jestem współwłaścicielką. Jeśli chcecie tu zostać, musicie mi zapłacić za moją część. Nie wstyd ci żądać pieniędzy od własnej rodziny? Matka niemal splunęła te słowa z pogardą. Uśmiechnęłam się zimno. Czy wam było wstyd, kiedy wyrzuciliście mnie na ulicę bez żadnej opcji? Zapadła głucha cisza. Moja siostra zerwała się z miejsca i wściekła wyszła z pokoju. Mój ojciec pozostał nieruchomy jak posąg. Ale moja matka wyglądała, jakby miała zaraz eksplodować. Nie dostaniesz ode mnie ani grosza. Warknęła. Wzięłam torbę na ramię i wzruszyłam ramionami. W porządku. W takim razie zobaczymy się w sądzie. Odwróciłam się i wyszłam, zostawiając za sobą chaos, jaki właśnie wywołałam w tym domu. Nie potrzebowałam ich aprobaty. Wystarczyło mi, że zrobiłam to, co słuszne. Wyszłam z tego domu, nie oglądając się za siebie. Chłodne powietrze na ulicy wydawało się bardziej gościnne niż cokolwiek, co kiedykolwiek czułam pod tym dachem. Moje serce biło szybko, ale nie ze strachu. To było coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam w pełni – wolność. Po raz pierwszy nie byłam już dziewczyną, która wszystko przyjmowała w milczeniu. Nie byłam już córką, która musiała zadowalać się resztkami. Teraz to ja miałam kontrolę nad swoją własną historią. W kolejnych dniach cisza ze strony mojej rodziny była ogłuszająca. Żadnego telefonu, żadnej wiadomości. Myślałam, że moja matka spróbuje negocjować, błagać albo chociaż się kłócić. Ale nie. Nie chciała dać mi tej satysfakcji, by pokazać, że choć trochę się przejmuje. Wszystko zmieniło się dopiero wtedy, gdy otrzymali oficjalne wezwanie od prawnika. Dwa tygodnie później odebrałam niespodziewany telefon. Czego chcesz? Usłyszałam głos mojej matki, gdy tylko odebrałam. Była w nim złość, ale też coś, czego nigdy wcześniej nie słyszałam, wahanie. Nie chcę niczego więcej poza tym, co mi się należy, odpowiedziałam spokojnie. Naprawdę zamierzasz to zrobić? Chcesz ciągać własną rodzinę po sądach? Sposób, w jaki wypowiedziała słowo rodzina, był pełen pogardy. Jakbym to ja była niewdzięczna, jakbym to ja zrobiła coś złego. Żądam tylko tego, co jest moim prawem, powtórzyłam. Westchnęła ciężko po drugiej stronie linii. Ile chcesz? To było to. Jej duma została zraniona, ale wiedziała, że nie ma wyboru. Ustaliliśmy miesięczną kwotę.
Nie była to pełna wartość czynszu za całe mieszkanie, ale wystarczała mi, by poczuć większą stabilizację. Nie chciałam nikogo wykorzystywać. Chciałam tylko tego, co mi się należało. Następnego miesiąca na moim koncie pojawił się pierwszy przelew. Moja matka nie odezwała się do mnie. Moja siostra również nie. Pieniądze wpływały bez wiadomości, bez telefonów, bez żadnego słowa uznania. Ale nie obchodziło mnie to. Każda wpłata na moje konto nie była tylko pieniędzmi. Była dowodem, że istnieję. Dowodem, że moja sprawa została wysłuchana. Dowodem, że po raz pierwszy nie mogli mnie po prostu wymazać. Zioło. Czas mijał. Udało mi się zaoszczędzić wystarczająco, by wynająć lepsze mieszkanie. Przestrzeń tylko dla mnie, gdzie mogłam urządzić wszystko po swojemu, gdzie każdy kąt odzwierciedlał to, kim jestem. Nigdy więcej nie postawiłam stopy w tamtym domu. I wiecie co? Wcale za nim nie tęskniłam. Oni odwrócili się ode mnie, kiedy najbardziej ich potrzebowałam. Dziś to ja nie potrzebuję ich. Moje zwycięstwo było ciche. Nie musiałam krzyczeć, nie musiałam błagać. Po prostu pokazałam im, że nie jestem już tą dziewczyną, która przyjmowała wszystko w milczeniu. I to było najlepsze uczucie na świecie.